Dobry wieczór, dobry wieczór, dzień dobry. Nie wiem, kiedy oglądać będziesz myśli przytulne, które pojawiają się w tej przestrzeni przytulnego domku po raz 2089. Dzisiaj jest taka szczególna pora. Właśnie samochody jadą. Mamy godzinę 17. Dzisiaj jest środa, 20. Ojej, jaki się ruch zrobił. Przed chwilą było tutaj spokojnie. Środa 24 grudnia 2025 roku. Dzisiaj z wędrówki po osiedlu w Gdyni, gdzie świecą się światła, światełka, gdzie krzątają się ludzie, ale nie tylko właśnie tutaj krzątają się ludzie, bo w wielu mieszkaniach, w wielu domach jest tak, że przygotowania są do Wigilii, do czasu, kiedy możemy spędzić ze sobą czas, kiedy możemy zatrzymać właśnie ten czas. Na czym? A no właśnie, przychodzi taki moment w ciągu roku, a właściwie mógłby być taki moment cały czas, kiedy zatrzymujemy swoją codzienność na rozmowie z drugim człowiekiem, żeby dać taką przestrzeń naszej uważności, żeby dać taką przestrzeń na to, że ktoś jest ważny w naszym życiu. Ja przejdę tutaj, bo zrobił się niesamowity ruch. No i właśnie dzisiaj w Myślach Przytulnych o zatrzymaniu czasu, zatrzymaniu naszej codzienności na takiej zwykłej, życzliwej rozmowie. Bo czasem jest tak, i to obserwuję, że zapędzamy się w różne rzeczy, w różne klimaty, w różne działania, tak że zapominamy o takiej zwykłej, szczerej, dobrej rozmowie. A warto byłoby się zatrzymać właśnie na czymś takim. Oczywiście nie zawsze jest to łatwe zatrzymać się na rozmowie życzliwej i dobrej, bo w naszych sercach różne są sytuacje i różne są momenty w naszym życiu, takie, które nie pozwalają nam na to, żeby cieszyć się z codzienności i z takiej zwykłej rozmowy. Natomiast z całego serca życzę każdemu z nas tego, żeby można było zatrzymywać się na rozmowie życzliwej, dobrej, pełnej uśmiechu, łagodności. Bardzo do takich rozmów otwartych zachęcam, do otwartości na drugiego człowieka, do zapominania tego, co boli, tego, co gdzieś tam ktoś zrobił nam, bo właśnie to jest taki czas, końcówka grudnia, Wigilia i święta Bożego Narodzenia, że można zapomnieć, odpuścić i pójść w takim kierunku, żebyśmy my dobrze się czuli i ze sobą sami, i z drugim człowiekiem. I dzisiaj w ten czas grudniowy przytulam Cię bardzo serdecznie słowem, żeby można było zatrzymać na chwilę się w tej codzienności i ukochać siebie samego, jeśli nie mamy kogoś bliskiego, kto mógłby nam zapodać właśnie takie przytulenie. Dzisiaj 24 grudnia 2025 i dzisiaj mamy 2089 dzień. Wszystkiego dobrego, spokoju, radości i życzliwości na co dzień. Ojej, tutaj lampa, pod lampą stoję, bo jest tak różnie. Chciałam pokazać jeszcze, jak wygląda balkon, tak pięknie oświetlony. A w myśli przytulne pojawiają się w przestrzeni Fundacji Przytulny Domek od 8 kwietnia 2020 roku po to, żeby codziennie dać impuls do zastanowienia się, do refleksji, a może do zmiany, po prostu w takiej naszej codzienności, żeby znaleźć chwilę dla siebie i na słowo przytulne, na myśl przytulną. I dzisiaj to jest właśnie też taki dzień. Ja życzę każdemu z nas takiej przestrzeni spokoju, dobra, spełnienia i takiego ukojenia się we wszystkich tych sytuacjach, które się pojawiają dzisiaj i w najbliższym czasie. Wszystkiego dobrego. Jeżeli masz ochotę, jesteś tutaj pierwszy raz i nie znasz Przytulnego Domku, to zapraszam Cię na stronę internetową przytulny-domek.pl albo na Facebook Przytulny Domek. Tam się dzieją też przytulne rzeczy. A jeśli jesteś z Trójmiasta, z Gdyni, to zapraszam Cię do takiego bezpośredniego kontaktu z naszym zespołem, z tą społecznością przytulną. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Nie widzę tutaj, co jest napisane, ale chyba coś wesołych świąt, także wesołych, spokojnych, radosnych, pełnych zdrowia świąt, takich jakie chcemy, aby były. Wszystkiego cudownego. A jeszcze tylko dodam, że myśli przytulne pojawiają się codziennie na 3-4 minutki, żeby tylko dać taki impuls do bycia ze sobą i ze słowem i z myślą. Wszystkiego dobrego i do jutra.